I yo siemanko, yo siemanko, z tej strony Ineska, zostawcie łapki w górę, subskrypcję na moim kanale i na Cool Minecraft, żeby był szary przycisk, a nie czerwony. <clears throat> No i tak, no jest to, no i się już parę trików nauczyłam. A czekaj, nawet Big Cup już umiem. <clears throat> Big Cup na przykład do Base Cup. Big Cup do Base Cup do Small Cup. Tego to jeszcze nie wiem, czy na Big Cup. Bo to dobrze mi się na niej trenuje. <clears throat> O, widzicie? Wiedziałam, że się nie uda, bo to trzeba dobrze trzymać. Bo Big Cup, Base Cup, ale Base Cup to mi się trochę ciężej. Big Cup, Big Cup, Base Cup. Albo na przykład, a kto mi dał łapkę w dół, no to jest, nie powiem co, bo to jest trochę dziwne. No to najpierw daję łapkę w górę, a potem daję łapkę w górę, jak to Kuba Minecraft, no to sorry. To sorki, ale na pewno to nie Kuba Minecraft, bo ja mu daję łapeczkę w górę. Ogólnie. Ale fajne będą dzisiaj klipy. Widzicie? To bardzo dobre klipy. Tylko nie wiem, ja telefonu teraz mam mamy, bo coś mi się stało. Tak wygląda kendama nadal. Już wam mogę pokazać. Ten. Mam taki szafek sobie. Tak, mam do tego kendama. Zwykłą. Już chciałam powiedzieć kendama krom. To naklejka, nie wiem gdzie nałożę, ale ona jest tutaj. Ogólnie. Widzicie? Więc to jest prawie to samo, więc wiedziałam o tym. No i już rozplątałam, ale ma taki jakby łożysko. Ale to jest koralik, bo w każdej kendamie oprócz kendama krom, zwykła krom, czyli kryom, co ma na piłeczce krom, no to ona ma już łożysko. A ja na przykład kendama zasłoniła, ale chyba było widać. No więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na mój kanał i na Cool Minecraft. Więc cześć!